Barbara Jundo Kaliszewska, urodzona w Ejszyszkach, dorastała na terenach radzieckiej Litwy, obserwując transformację ustrojową oraz budowę podwalin niepodległego państwa litewskiego. Od ponad 20 lat na stałe mieszka w Polsce, gdzie na Uniwersytecie Łódzkim zawodowo zajmuje się historią, tą wyjaśnioną i tą, której być może nigdy nie uda się nam wyjaśnić. Zawsze kiedy wraca w rodzinne strony, na Wileńszczyznę, powtarza, że warto zaglądać w przeszłość i pokazywać ją taką, jaka była naprawdę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj o polskim patriotyzmie utrwalonym ku pokrzepieniu serc w pieśniach i piosenkach patriotycznych. Mazurek Dąbrowskiego powstał podczas zaborów w chwili, kiedy Polski nie było na mapie świata. Jego dwa pierwsze wersy, Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, mają szczególne znaczenie tutaj na Wileńszczyźnie. Są po prostu filozofią życia. Zapraszam na spotkanie z maestro Zbigniewem Lewickim.
Maestro Zbigniew Lewicki, wirtuoz skrzypiec i koncertmistrz Litewskiej Państwowej Orkiestry Symfonicznej w Wilnie. Od najmłodszych lat uczęszczał na lekcje skrzypiec. Ukończył Akademię Muzyczną w Wilnie, gdzie studiował również kompozycję. Zbigniew Lewicki jest współtwórcą Kapeli Wileńskiej i Wielkiej Orkiestry Kameralnej. Podczas obchodów stulecia odzyskania niepodległości przez Rzeczpospolitą i Litwę o Zbigniewie Lewickim usłyszał cały świat za sprawą koncertu na skrzypce i lokomotywy. Maestro Lewicki przy każdej okazji przypomina, że kultura to coś, bez czego można się obejść, ale wtedy życie jest byle jakie.
Zastanawiałam się, w jaki sposób rozpocząć rozmowę z kimś, kto tworzy muzykę, kocha muzykę i mieszka na Wileńszczyźnie, czyli zgodnie z tym, co mawiał Józef Wybicki, Polskę i miłość do niej ma w swoim sercu. No właśnie, panie maestro, co dla pana znaczy Mazurek Dąbrowskiego?
Mazurek Dąbrowskiego to jest moje sakrum, moje najpiękniejsza moja melodia świąteczna, która brzmi we mnie tylko na specjalne okazje.
Panie Zbigniewie, Polacy na Litwie w większości nie znają współczesnej muzyki polskiej, ale większość z nas zna śpiewniki religijne i patriotyczne na pamięć. Dlaczego?
No ja myślę, że to przede wszystkim jest tradycja. I w moim wypadku to na pewno tradycja rodzinna. Dawniej ludzie okazjonalnie śpiewali. To znaczy, kiedy zbierali się razem rodzina, było jakieś święto, nie było takich rozrywek jak teraz tam telewizja, komputer, szczególnie na wsi. Ludzie mieli posiłek sobie i śpiewali później po posiłku. I ja pamiętam w rodzinie mojej mamy, jak zbierali się wujkowie i ciocie i na głosy i zaczynali: o mój rozmarynie, rozwijaj się, później dziś do ciebie przyjść nie mogę. I też śpiewali tam szum prutu, czeremoszu, hucołom, coś takie góralskie też lubili pieśni. To jakby było wyrażeniem tożsamości tych ludzi. To jednoczyło ludzi przy tym śpiewie i teraz bardzo cieszę się, że są na Wileńszczyźnie zespoły szkolne, bo młodzież i dzieci coraz mniej lgną do śpiewu, do muzyki, ale przez tą edukację muzyczną poznają te utwory, no nazwijmy ludowe, tradycyjne. Ja powiem szczerze, myślę, że współczesna muzyka rozrywkowa nie niesie takich wielkich wartości i muzycznych, i tak.
No różne, różne, ale ja zwracam uwagę na to, że przede wszystkim tutaj u nas lokalnie rzeczywiście od 30 lat cały czas są popularne te zespoły ludowe, czy to wśród dorosłych, czy to wśród dzieci. No w Polsce już tego nie ma. I teraz pytanie, czy to świadczy o naszej zaściankowości, czy jednakże o pewnym fenomenie Wileńszczyzny.
No ja powiem szczerze tak, że chyba nie trudno być Polakiem w Polsce, bo to jest takie naturalne. Natomiast być Polakiem na Litwie to tak, no jakby łyżką studnię kopać. No coś takie porównanie. To jest trudna sprawa. Kiedy pani Barbaro, pani pierwszy raz odczuła czy zrozumiała, że pani jest Polką? Czy pani przypomina sobie jakieś takie uczucie czy zdarzenie, kiedy to tak powstało?
No ja byłam świadkiem tej konsolidacji narodowej Polaków na Litwie, więc pamiętam tego pierwszego orła, którego przywieziono mi jako przypinkę w darze z Polski, ktoś w prezencie przywiózł. I pamiętam pierwsze występy właśnie w zespole Kwiaty Polskie, w zespole ludowym naszym szkolnym. Miałam 7 lat, także to było dosyć dawno temu.
No i dla mnie też poczucie to przyszło do mnie gdzieś w wieku 7 lat, kiedy poszedłem do szkoły. Bo tak się stało, że ja wyrosłem w polskich tradycjach, w polskiej rodziny, a do szkoły trafiłem litewskiej. Dlaczego?
No dlaczego?
No właśnie, dlaczego? Dlaczego tak niepatriotycznie? Tak dziwnie. Dlatego, że już chciałem iść sobie do piątej szkoły na Antokolu, bo tam mieszkaliśmy, ale do przedszkola przyszła komisja i mówi, to jest zdolne dziecko dla tatusia. Musi iść do szkoły specjalistycznej, do szkoły muzycznej, wyjątkowej, gdzie z całej Litwy przywożą dzieci. Nawet jest internat, żeby mogli mieszkać. A tu obok ta szkoła. No i tatuś musiał podjąć taką decyzję. Dla niego to było wielka chluba i wielkie zwycięstwo. Jego synek idzie do prestiżowej szkoły muzycznej. A dla mnie to było trafienie ze środowiska polskiego do litewskiego, gdzie jest odmienny język, trochę inny światopogląd, nawet temperament trochę inny. I wtedy dopiero zaczęła rozwijać się moja tożsamość, bo ja poczułem, że jestem Polakiem. Także ja myślę, że pani w pewien sposób przez te symbole, przez zespół, ja trafiając do konfrontacji z inną kulturą, my doznaliśmy tej tożsamości narodowej i powiem szczerze, że to chyba no, jest też wartością.
A jakie znaczenie to ma dzisiaj dla naszej młodzieży? Jak pan sądzi? W otwartym świecie, świecie internetu, świecie, w którym możemy sięgnąć tak naprawdę po kulturę w każdym języku.
Ja myślę, że to ma dwa takie aspekty. Jeden aspekt to jest tradycja nawykowa, to znaczy przekazywanie jakby rodzinnych wartości. Jeżeli korzystasz ciągle w domu, głównie w domu, z języka twoich rodziców, to też i przyjmujesz kulturę, przyjmujesz pieśni, przyjmujesz modlitwy, przyjmujesz święta, jakieś rytuały, jakieś tam tradycje. A inna sprawa to jest sprawa tożsamości, która jest bardziej głębsza. To już dotyczy tego, kiedy sam człowiek rozmyśla nad tym, jakie jest jego miejsce w tym świecie. I powiedzmy, ja też miałem jako młoda osoba, miałem propozycję zamieszkania w Polsce i pracy w polskiej orkiestrze, ale zawsze mnie coś powstrzymało, ta właśnie tożsamość, ta odmienność. Chyba tu wartością jest odmienność. To wrócę do początku tego, co powiedziałem. Bycie w Polsce to jest taka zwyczajność, znaczy taka społeczność, jak wszyscy, a bycie Polakiem na Litwie to jest odmienność. I chyba powiem, że ci ludzie, którzy chcą być odmienni, oni zostają tu na Litwie i teraz nie emigrują, nie wyjeżdżają gdzieś do kraju polskiego.
Na co dzień mieszkam w Polsce. Kiedy opowiadam swoim znajomym, że znam większość pieśni patriotycznych, no podchodzą do tego dosyć sceptycznie. To moje wszystkie pochodzenie odbiło pewien ślad i może wspólnie udowodnimy, że my tu wszyscy znamy pieśni patriotyczne. Podejmie pan wyzwanie?
Tak.
No to zaczynamy. Rozkwitały pąki białych róż.
Wróć, Jasieńko, z tej wojenki wróć.
No to teraz następna. Przybyli ulani pod okienko.
Przybyli ulani pod okienko.
Stukają, wolają.
Puść panienko.
Stukają, wolają.
Puść panienko.
O Wilio, Wilio moja.
Kołysze się refren wśród fal.
Jak dobrze nam z tobą we dwoje.
Gdy mewy unoszą się w dal.
A teraz najtrudniejsze. Ukochana moja ziemio,
Wileńszczyzny drogi kraj,
na nic ciebie nie zamienię, tobą żyć i umrzeć daj.
z tobą żyć i umrzeć daj.
Tak się śpiewa przy wileńskim stole. Na Wileńszczyźnie jest cały czas jak za Mickiewicza. Przy akompaniamencie Serdeczna Matko nowożeńcy otrzymują błogosławieństwo, maturzyści tańczą poloneza na placu ratuszowym, rotę śpiewamy na weselach, a Mazurka Dąbrowskiego w Sylwestra godzinę po lokalnej północy. Dobrze to czy źle?
Ja bym tego nie oceniał dobrze czy źle, po prostu sama konstatacja, że tak jest, to jest bardzo ważne. Dlatego, że to są znaki.
Ludzie, żeby żyć pełnowartościowym życiem, potrzebują tych znaków. Dlaczego my na początku mówiliśmy, co znaczy hymn? To jest znak rozpoznawalny dla ucha. Co to jest flaga? To jest znak rozpoznawalny dla oczu. Co to jest strój ludowy? Też podobnie. Może odpowiedzią na to pytanie będzie takie wydarzenie, bardzo też dawne. Kiedy byłem młody, z chłopcami założyliśmy kapelę wileńską, żeby kultywować folklor miejski wileński. I byliśmy w takiej małej miejscowości z koncertem nie w Ejszyszkach, ale jeszcze trochę dalej za Ejszyszkami. I cały koncert graliśmy te swoje piosenki polskie i tak bardzo powściągliwie ludzie klaskali, ale nie wychodzili jeszcze, jeszcze. No my zagraliśmy wszystko, co umiemy i jeszcze powtórzyliśmy kilka tych utworów, już więcej nie umiemy nic. A ludzie nie wychodzą z sali i tak siedzą i tak lekko klaszczą. I tutaj wstał jeden taki pan starszy i mówi: chłopcy, zaśpiewajcie cokolwiek po polsku. No ja mówię, no my cały koncert śpiewaliśmy po polsku. Dobrze, ale zaśpiewajcie coś polskiego. Zaśpiewajcie Jeszcze Polska nie zginęła. I tu my z wujkiem Mańkiem staliśmy na równe nogi. I dobrze, że wszyscy koledzy to znają, bo to jest tam znana melodia. I to był jedyny wypadek w moim życiu, kiedy hymn wykonałem jako piosenkę dla ludzi. I wtedy dopiero wszyscy wstali i byli zadowoleni, że spełniło się. Więc te tradycje są takie znakowe dla nas, one są ważnymi elementami naszego życia. No bo sama pani wie, człowiek bez tradycji to tak jak Zbigniew bez skrzypiec.
Skrzypiec.
Tak?
Maestro przed programem obiecał mi, że wyjaśni w prosty sposób, o co chodzi z tym hymnem. Maestro, poprosimy.
Teraz zrobię taką małą analizę muzyczną polskiego hymnu. To jest mazur w rytmie na 3/4, to znaczy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja myślę, że ten utwór wygrał w konkursie na hymn polski w 1927 roku właśnie dlatego, że jest mazurkiem, bo inne utwory to były marsze na 3, 4 czwarte, takie ciężkie, nie rzucim ziemi i tak dalej. Co jeszcze jest charakterystycznego z tym hymnem, że z tej melodii korzystano w wielu krajach. Pastor słoweński Tomasik ułożył na tą melodię pieśń My Słowianie, która stała się później tym hymnem Jugosławii. Ona miała początek trochę inny niż polski. Polski się zaczyna A Słowianie śpiewali to. Natomiast w drugiej części, gdzie my mamy w polskim hymnie Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, to Słowianie śpiewali, tylko nie znam słów. Też piękna wariacja tej melodii. A powiem jeszcze taką ciekawostkę, że w XIX wieku, bo ja mam kserokopię z biblioteki z XIX wieku tej melodii, ona się kończyła tak jak z początku. A współczesna wersja jest, tym się właśnie różni. A w zasadzie jeszcze taka ciekawostka, że z biegiem lat hymn polski staje się coraz bardziej szybki. I teraz w wykonaniu orkiestry zazwyczaj brzmi tak synkopowanie, znaczy synkopa to jest taka nerwowa nutka. To jest pierwsza część, która się powtarza. Druga jest bardziej śpiewna. I znów. Ale co, powiem, że to jeszcze nie koniec. Niedawno słyszałem, że będą też próbowali jakieś drobne poprawki do hymnu wprowadzić, więc czekamy na rezultaty.
Miasto Reggio Emilia, leżące pomiędzy Mediolanem a Bolonią, jest miejscem narodzin polskiego hymnu narodowego. Twórca Mazurka Dąbrowskiego Józef Wybicki przybył do Mediolanu w czerwcu 1797 roku. Liczył wówczas 50 lat i miał za sobą karierę parlamentarną, m.in. w Sejmie Wielkim, ale też doświadczenia walk niepodległościowych i gorycz emigracji po upadku Rzeczpospolitej. W Paryżu Wybicki zabiegał o odtworzenie polskiego wojska u boku armii francuskiej. Wraz z sukcesami generała Bonapartego we Włoszech pod koniec 1796 roku pojawiła się szansa utworzenia polskich legionów pod dowództwem generała Jana Henryka Dąbrowskiego.
Główna kwatera polskich legionów została utworzona właśnie w Reggio Emilia i to tutaj w lipcu 1797 roku Józef Wybicki napisał słowa pieśni dla żołnierzy generała Dąbrowskiego. Generał Dąbrowski jest główną postacią wymienianą w słowach pieśni. Wybicki przywołuje również nazwiska innych sławnych Polaków, Tadeusza Kościuszki, Stefana Czarnieckiego i tego, którego wschodząca właśnie gwiazda sukcesów wojennych miała przywrócić Polsce utraconą wolność, Napoleona Bonaparte. To dzięki Józefowi Wybickiemu legenda napoleońska zakorzeniła się w polskiej kulturze i świadomości narodowej. Napoleon Bonaparte stał się dla Polaków symbolem wolności i wskrzesicielem marzeń o odbudowie ducha narodowego. Pieśń Legionów Polskich we Włoszech po raz pierwszy wykonano w lipcu 1797 roku podczas uroczystego pożegnania legionistów opuszczających miejsce stacjonowania w Reggio Emilia. W druku tekst pieśni ukazał się w 1899 roku w polskim piśmie wydawanym we Włoszech. W Polsce pieśń potocznie nazywaną Mazurkiem Dąbrowskiego usłyszano w 1806 roku, kiedy legiony pod dowództwem generała Dąbrowskiego dotarły do Poznania. Pieśń Legionów Polskich we Włoszech była bardzo popularnym utworem muzycznym wśród żołnierzy walczących o niepodległość. Tak generał Dąbrowski pisał do Wybickiego. Żołnierze do twojej pieśni nabierają coraz więcej gustu i my ją sobie często nuciemy z winnym szacunkiem dla autora. Śpiewali ją żołnierze Księstwa Warszawskiego i żołnierze Powstań Narodowych w 1831 i 1863 roku. Intonowano ją przy okazji świąt narodowych. Była najpopularniejszą pieśnią ku pokrzepieniu serc. Oficjalnym hymnem Polski Mazurek Dąbrowskiego został 26 lutego 1927 roku i do dzisiaj jest chroniony przez zapis w Konstytucji Rzeczpospolitej i ustawę o symbolach narodowych.
Każda epoka ma swoich bardów, kompozytorów. Mówią o panu maestro Wileńszczyzny. Czy czuje się pan ambasadorem swojej społeczności i w czym to się wyraża?
Jasne, że czuję się ambasadorem. Czy tego nie widać? Przecież jestem co to ja, co to moja kamizelka. I bardzo cieszę się, że mogę pomagać dla innych ludzi, szczególnie muzycznie, bo to jest moje powołanie. Od wielu lat tworzę przeróżne zespoły, animacje, kilka festiwali, Talenty Wileńszczyzny, mnóstwo innych projektów, projekty telewizyjne, koncerty i przede wszystkim reprezentujemy wileńską muzykę w Polsce.
Wiele takich występów mam na swoim koncie. Cieszę się bardzo z tego powodu i chciałbym tutaj dać dla wszystkich widzów receptę na życie. Róbmy to, co nam się najlepiej udaje, co potrafimy, a życie będzie piękne.
Konstytutywną cechą hymnu jest podniosły charakter. Przenika treść i formę, ale musi być obecny również w sposobie wykonania. I tutaj są największe kontrowersje. Ja na przykład uwielbiam śpiewać, ale jestem osamotniony w wysokiej ocenie rangi artystycznej swoich dokonań wokalnych. Zresztą fałszowanie to coś innego niż interpretacja czy reinterpretacja, które są z reguły ciekawe i potrzebne, by utwór żył. Uroczyste uczucia, które towarzyszą wykonaniu, pozwalają i usprawiedliwiają pewne podejścia nietypowe czy nieszablonowe, jak na przykład pewną swobodę w doborze instrumentarium, co świetnie pokazał mistrz Lewicki. Jest to poluzowanie pewnego sztywnego gorsetu, który daje miejsce na takie uczucia jak uroczysta, podniosła radość. To zjawisko znane z kultury polskiej. Natomiast mechanizm podniosłego wykonania pozwala też na inne operacje, jak na przykład na uwznioślenie treści i gatunków wypowiedzi, które zazwyczaj nie są kojarzone z uroczystościami państwowymi. Rozśpiewana kultura litewska może dostarczyć wiele przykładów, z których najlepszym są być może festiwale pieśni ludowej na Litwie obchodzone niczym święta narodowe. Pieśń ludowa Litwinów ma dla nich ogromne znaczenie, a w kwestii ekspresji tożsamości czy sławienia idei wspólnoty narodowej może konkurować z podniosłością hymnu, co może być i pewnie bywało wykorzystywane w czasach, kiedy hymny były narzucane z zewnątrz. Zarówno zresztą kultura polska, jak i litewska podnoszą rangę wspólnego śpiewu, co z kolei daje margines dla ludzi takich jak ja, czyli takich, którzy jako wokaliści najlepiej wypadają w chórze.
Teraz środowisko muzyczne spiera się o to, czy zmieniać hymn, czy jednak powrócić do tradycyjnej wersji. Jak pan uważa?
No, ja ponieważ wyrosłem na Wileńszczyźnie, to jestem zwolennikiem tradycji. Skoro już mamy ten zapis, szczególnie tekstu tego hymnu i tam są słowa, no trudno, że nie całkiem współczesne, ale zrozumiałe dla ogółu, więc ja bym powrócił jednak do oryginału. Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy.
Co w tym złego? Jeszcze Polska nie umarła.
Niech te słowa wybrzmią. Dziękuję Państwu za uwagę.